Witam, witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani.pl. Słuchajcie, lecę do Was z nowym filmem. Tym razem na tapetę wskakuje projekt Dual Miner Money i jest to projekt, który łączy w sobie kilka mocnych, bardzo popularnych modeli, które w tej chwili widzimy na rynku, między innymi Miner, między innymi Titano Finance, no i słuchajcie, LockPay. To jest ostatni model tak naprawdę projektów, które bardzo mocno wchodzą w tej chwili na rynek i one powodują to, że tak zwane Reflection Token stają się bardziej, bardziej stabilne, w tym sensie, że cena tych tokenów nie spada mocno, nie jest dumpowana i mamy tak naprawdę teoretycznie sytuację, w której będziemy mogli gdzieś tam cisnąć, cisnąć ten token cały czas do góry. Natomiast jak będzie, zobaczymy. Oczywiście wszystko rynek weryfikuje i oczywiście to, w jaki sposób sam kod projektu jest zbudowany, ponieważ wiem, że w przypadku LockPay mieliśmy cały czas wzrost paraboliczny wykres, natomiast w pewnym momencie doszło do mocnego dumpu i zobaczymy, jak to będzie w tej chwili. Tam tak naprawdę pewne rzeczy się nie udały w samym kodzie. Natomiast kolejne projekty jakby próbują wyłuskać te elementy niedoskonałości, które były w LockPay i wprowadzają je do siebie. W tej chwili na tapecie mamy też projekt SafeJet, który gdzieś tam powoli sobie idzie. On nie ma takiego, słuchajcie, polotu jak w przypadku LockPay. Natomiast, słuchajcie, Dual Miner może mieć szansę wyskoczyć do góry z racji tego, że tak jak mówię, łączy on kilka tych elementów. Ja sobie, słuchajcie, pozwolę przetłumaczyć w tej chwili na googlowski swój ulubiony język i przeczytajmy podstawowe informacje na temat projektu. Dodam tylko, że sam projekt wystartuje w dniu jutrzejszym. W dniu jutrzejszym będzie możliwość uzyskania dostępu do presale. W tej chwili jeszcze jest private sale, natomiast ja w ten private sale nie wchodzę z racji tego, że tam jakby właściciele wymagają przelania bezpośrednio środków na adres portfela, a nie jest to, uważam, bezpieczne, tak więc biorę pod uwagę tylko i wyłącznie Pink Sale, tak więc za jedną dobę i 4 godziny uruchomi się presale i maksymalny hard cap będzie w wysokości 300, przepraszam, soft cap będzie w wysokości 300 BNB i max owner receive 585 BNB. Jeżeli chodzi o zakończenie presale, będziemy mieć 3 czerwca. Oczywiście, jeżeli się nie sprzeda wszystko zaraz, bo tak naprawdę w ciągu, nie wiem, 5 minut może się to sprzedać, tak więc słuchajcie, nie wiemy dokładnie, jak długo będzie trwać presale. 51% z tej kwoty będzie szło na liquidity i 400 dni będzie blokada tej płynności. Jeżeli chodzi o najważniejsze informacje dla nas, <clears throat> mają Uruchomione KYC, zrobione już bezpośrednio, możecie sobie podejrzeć, przejrzeć tą dokumentację. Ten certyfikat KYC wszedł dopiero dziś, dlatego też dziś robię film bezpośrednio o tym projekcie, tak samo jak i audyt. Audyt Cyberscope, znana firma, jeżeli chodzi o <clears throat> audyty różnych projektów DeFi. Tak więc możecie sobie prześledzić, przejrzeć całą dokumentację związaną z tym projektem i oceną samego audytu. Tak więc te najważniejsze, dwie najważniejsze dla nas, najistotniejsze rzeczy są zawarte i są już gotowe. Przejdźmy do samego Dual Miner. <clears throat> Tak więc lecimy, <clears throat> przepraszam, po googlowskiego. Dual Miner to nowy token multi-chain stworzony do ogólnego podwójnego dochodu pasywnego w celu uzyskania wysokich dziennych nagród 12% APR. Tak więc mamy bardzo wysoki ten APR. Wszystko zrobione automatycznie. Po prostu kup tokeny Dual Miner w swoim portfelu i zarabiaj pasywny dochód w Dual Miner. Dual Miner ma dwa podstawowe narzędzia, sam miner i token Dual Miner Native połączony. To drugie narzędzie będzie działać ramię w ramię, aby podtrzymać i zapewnić swój rozwój projektu. Przepraszam. To jest to, o czym mówiłem, słuchajcie. Czyli my kupujemy tak naprawdę tokeny Dual Miner i trzymamy je na portfelu. Automatycznie mamy kopane kolejne tokeny z częstotliwością tych 12 APR dziennie procent. Natomiast w przypadku Dual Miner mamy też automatyczną wypłatę, czyli będziemy mogli wypłacać te środki, zamieniać je na BNB, BUSD, jakkolwiek chcemy, ale maksymalnie w wysokości 5% dziennie. Słuchajcie, 5% dziennie to jest właśnie ten mechanizm, który został zaczerpnięty z LockPay, który ma dać stabilność projektowi, no i przede wszystkim powodować to, że ta cena samego tokena będzie rosnąć. Tak więc w momencie, kiedy wejdziemy sobie na, załóżmy, nie wiem, w presale i kupimy po bardzo niskiej cenie, chociażby nawet gdybyśmy kupili trochę, słuchajcie, tych tokenów, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że no na starcie tak naprawdę będziemy na wygranej pozycji, bo uzyskanie ceny ze startu, nie wchodząc w presale, no jest praktycznie niemożliwe, bo wiemy, że w tym momencie bardzo dużo osób próbuje kupić w tym samym czasie token, tak więc cena idzie bardzo szybko do góry. Przejdźmy, słuchajcie, do white paper. White paper jest krótki. Przeczytam tylko podstawowe informacje, czyli Dual Miner to pierwszy protokół, który zapewnia najlepsze narzędzia, pasywny dochód ze wszystkich protokołów DeFi. Przejrzeliśmy się każdemu stworzonemu projektowi i zaprojektowaliśmy idealny model. Oczywiście to jest wiadomo, jakiś tam Pismo, że tak powiem, bajki, bajki, tak więc tutaj nie ma niczego idealnego. Inspirowaliśmy się przede wszystkim SafeMoon i Baked Beans, czyli mamy tutaj te dwa jakby projekty. SafeMoon jest tym takim pierwowzorem właśnie tych Reflection Token projektów, tym samym SafeMoon i Baked Beans jako te dwa projekty, którymi się wzorowali. Połączyli je w dwa, jakby połączyli te dwa elementy i stworzyli Dual Miner. Połączyliśmy elementy z tych obu projektów i tak całą przestrzeń DeFi, aby stworzyć najlepszą wersję. Chcemy być liderem w DeFi, najlepszym protokołem pasywnego dochodu, jaki kiedykolwiek istniał. Połączyliśmy wysokie stałe wypłaty i symboliczne uznanie, aby ten protokół był zrównoważony i trwały. Jeżeli chodzi o utility, czyli mamy naszą użyteczność. Dual Miner ma dwa podstawowe narzędzia, sam miner i token Dual Miner Native połączony to dwa narzędzia, które będą działać ramię w ramię, aby podtrzymać i zapewnić rozwój projektu. Górnik, pierwszy w historii koparka z automatycznym wycofaniem. Wszystkie inne widelce. Dobra, słuchajcie, nie będę tego czytać, bo to przełączam z powrotem na angielski, bo przecież jest jakaś kpina. English, dobra. Czyli mamy ten auto withdraw 12%, w tym sensie, że 12% dziennie mamy wypłacane nasze dywidendy w postaci tokenów. Tutaj nie mamy BNB ani BUSD. Będziemy zarabiać w tych tokenach 12% dziennie. Będziemy mogli robić reinwestycję, którą mamy automatycznie, jakby z racji tego, że ta reinwestycja jest jakby z góry opisana w kontrakcie i każda kolejna nagroda zwiększa nam pracujący depozyt, a w ten sposób jakby mamy ciągłą tą reinwestycję. I najważniejsze, słuchajcie, zaraz przejdę do tokenomic, to jest właśnie ten mechanizm antydumpowy, czyli między 1 a 5%. To, ile my będziemy otrzymywać tych tokenów naszych, będzie uzależnione od tego, jak projekt będzie się rozwijać. Właściciele projektu mają widełki, mają możliwość regulowania tych wypłat między 1 a 5%, czyli 12% będą nam dokładane tokeny codziennie, natomiast z tego będziemy mogli wypłacać między 1 a 5. Najprawdopodobniej standardowo na początku będzie 5%. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Jeżeli chodzi o kolejne elementy, będzie też kolekcja NFT, ale jakby to na to patrzę z przymrużeniem oka. Jeżeli chodzi o tokenomic, 5% marketing, 5% reflection in dual, 3% płynność, 1% gas fee i early withdraw, 4% fee to marketing. Tak więc 14% kupno i sprzedaż tokenów to jest nasza opłata. Słuchajcie, jak do tego projektu podchodzić? Tak jak mówię, jeżeli do tego projektu chcecie w ogóle podejść, to moim zdaniem trzeba podejść do niego tylko i wyłącznie na wczesnym, na bardzo wczesnym etapie. I mówię tutaj do jakby mojej społeczności osób, które mnie słuchają. Dlaczego? Ponieważ mamy tutaj ten mechanizm zabezpieczenia między 1 a 5% maksymalnie możliwych wypłat dziennych tokenów. I tak naprawdę to, czy my zagramy spekulacyjnie i czy na tym dobrze wyjdziemy, zależy od tego, jak szybko wejdziemy. Niestety, musimy tutaj szybko wejść, ponieważ nie będziemy mogli wypłacić całości naszych tokenów. W przypadku, jeżeli dadzą nam możliwość wypłacania 1% dziennie, no to będziemy zmuszeni tak naprawdę podejść do tego projektu czysto pasywnie. Jak będzie wyglądać jego przyszłość, tego nie wiemy. Jak będzie wyglądać wartość tego tokenu za tydzień, dwa, za dzień, też nie wiemy. Natomiast jedynym tak naprawdę <clears throat> rozwiązaniem, które może się przyczynić do dużego sukcesu dla nas jako spekulantów, to jest szybkie wejście w tym momencie. Nie ma co się zastanawiać, słuchajcie, ja tutaj wchodzę, myślę, że nie wiem, między 1 a 2 BNB. Postaram się oczywiście, jeżeli mi się uda w presale. I tyle tak naprawdę, słuchajcie, nóż a nóż, widelec, będzie sytuacja, w której ten token urośnie 10-20 razy w przeciągu, nie wiem, tygodnia i tak naprawdę nasze wypłaty, te dniówki, które będziemy mogli sobie wypłacać, będą na tyle wysokie, że za chwileczkę zwróci nam się depozyt, wkład. Tak więc słuchajcie, jeżeli chodzi o Dual Miner, polecam, jeżeli już wchodzić na samym początku, oczywiście bierzcie pod uwagę ryzyko, bo tak jak w każdym DeFi, każdy projekt zdecentralizowany, tutaj mówimy czysto i wyłącznie o tokenie, ponieważ nigdzie ich nie stakujemy, trzymamy na własnym portfelu, ale mimo wszystko mamy ryzyko, ryzyko ceny i tak naprawdę to jest podstawowa rzecz, którą powinniście mieć z tyłu głowy. Jeżeli chodzi o ich media społecznościowe, 859 osób w tej chwili, jeżeli chodzi o Telegram i widzę, że od kilku dni on tak sobie spokojnie, stopniowo rośnie, tak więc nie ma tutaj absolutnie żadnej pompy sztucznej na zasadzie budowania z jakichś botów i tak dalej, czy lewych kont. Wszystko wygląda jak powinno. Słuchajcie, tyle w temacie, jeżeli chodzi o Dual Miner. Myślę, że każdy oczywiście niech podejmie swoją decyzję. Mamy informacje na temat jutrzejszego presale, mamy informacje na temat ogólnie jakby założenia dotyczącego tego projektu, jeżeli chodzi o media społecznościowe. Mamy Telegram, mamy również audyt, mamy KYC, czyli tak naprawdę te wszystkie elementy, które są podstawowymi elementami, które mają mówić o tym, że projekt ma szansę być popularnym, uzyskać jakiś tam bardzo fajny rezultat dla nas, są spełnione. Jak będzie wyglądać sytuacja później, tego już nie wiemy. Oczywiście, słuchajcie, na stronie ma pojawić się aplikacja. Aplikacja będzie to forma takiej zakładki, gdzie będziemy po połączeniu się z naszym portfelem widzieć właśnie nasze tokeny, jaki mamy udział, jeżeli chodzi o przeliczeniu na dolary.
ilość wypłacanych tokenów, które możemy wypłacić w danej chwili i tak dalej, i tak dalej. Tak więc no to też jest ważne, czy aplikacja zostanie uruchomiona przy starcie, bo wiemy, jak projekty w tym modelu działają, że jeżeli coś nie pójdzie zaraz na początku, to zawsze gdzieś to wpływa negatywnie na cenę. Tak więc słuchajcie, moja strategia, jeżeli mi się uda presale, jeżeli nie, to oczywiście też i wejdę na samym początku. Natomiast oczywiście im szybciej, tym lepiej. I tyle w temacie, słuchajcie. Tak więc słuchajcie, wszystko jeżeli chodzi o Dual Miner z mojej strony. Zapraszam Was na grupę zdefiniowani.pl. Link do grupy znajdziecie w opisie pod tym filmem, jak również link do Dual Miner również w opisie. Tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, hej.